Siemanko, ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, to już dwunasta parada, dwunasty raz się spotykamy, zbieramy się, jest chwilę przed dziesiątą, zbieramy się na Miałkim Szlaku, za chwilę wyruszamy. Finał trasy, Szarlota Kościerzyna. Obserwujcie nas, jeżeli nie możecie być z nami, to bądźcie z nami chociaż online.
Chciałem powiedzieć, że jest piękna pogoda, bardzo dużo naszych miniaków przyjechało i mam nadzieję, że będzie świetna zabawa.
Jak co roku impreza e, cudowna, e, bardzo dużo ludzi, e, wspaniała pogoda, cudowne, fajne samochody, bardzo pozytywna atmosfera.
Dla tych osób, które już były u nas na paradzie, to zapewne wiecie, że są różne punkty na trasie i różne atrakcje. Co roku te atrakcje są inne. W tym roku jesteśmy w Muzeum Kolejnictwa, gdzie właśnie Państwo odpowiedzieli na pytania, wypełniają taki specjalny test. Za to dostają pieczątkę, także tutaj mamy, mamy ruch. Pani Małgosia swoje już wypełniła, widzę, tak? Wszystkie poprawne odpowiedzi, jest idealnie.
Parada Mini Rodziny to jest cudowne miejsce, fajni ludzie, pełno śmiechu, zabawy, ale i nauki fajnych, dużo ciekawych e, miejsc nowych, na przykład Muzeum Kolejnictwa w Kościerzynie, w którym teraz jesteśmy. Wszyscy chodzą, szukają odpowiedzi na zagadki, które są świetnie przygotowane. E, jestem tu szósty raz, e, odkąd kupiliśmy mini, od razu przyjechaliśmy tutaj. Dziękujemy Wam, jesteście cudowni.
Kochani, jesteśmy w Szarlocie pod Kościerzyną, jesteśmy na mecie dwunastej Parady Mini Rodziny, ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pięknie Wam bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami. dziewięćdziesiąt pięć załóg wyjechało z Gdańska, z salonu Mini Zdunek. Dziękuję pięknie mojej całej załodze, wszystkim uczestnikom. No i cóż nam pozostanie do powiedzenia. Widzimy się za rok.